Dzień dobry. Przyjechałem do pana Janusza z problemem w okolicach stawu biodrowego, bo nie tylko staw biodrowy, ale są też kolana, są też stopy, to jest wszystko powiązane, kręgosłup. No i co? No, mam jakieś lekkie bóle, mam zwyrodnienia. Lekarze mówią to różnie, żeby ćwiczyć. Niektórzy mówią, że, nie, że już mógłbym się kwalifikować nawet na wymianę, czyli wstawienie endoprotezy. No ale cóż, ja tego nie chcę, chodzę jakoś, daję sobie radę. Jestem pierwszy raz u pana Janusza, jestem tym bardziej pod wrażeniem, że pewne rzeczy, które nie mogę od 5 lat zrobić, a robiłem, to po jednej wizycie, po godzinie, półtora, już potrafię z powrotem robić niektóre rzeczy, które nie potrafiłem przez 5 lat.
No i może to.
Mogę zademonstrować na przykład, marzenie moje było, żeby w końcu sobie tą nogę prawą założyć za kolano, nie? Bez żadnej pomocy. Ja nie mogłem nawet tak zrobić. W tej chwili kładę sobie w ten sposób.